Filotea. Wprowadzenie do życia pobożnego. Rozdział 7. Drugim oczyszczeniem jest wyzucie się z przywiązania do grzechu. Wszyscy Izraelici wyszli z ziemi egipskiej, lecz nie wszyscy oderwali od niej swe serce. Dlatego wielu z nich wzdychało na pustyni za cebulami i mięsiwami Egiptu. Podobnie zdarzają się także pokutnicy, którzy opuszczają grzech zewnętrznie, nie pozbywają się jednak przywiązania do niego. Postanawiają nie grzeszyć więcej, ale z pewnym oporem wewnętrznym, bo przykro im pozbawiać się nieszczęsnych rozkoszy związanych z grzechem. Serce wyrzeka się grzechu i oddala od niego. Nie przestaje jednak raz po raz oglądać się za nim, jak żona Lota, spoglądająca w stronę Sodomy. Wstrzymują się od grzechu jak chorzy, którzy odmawiają sobie melonów, dlatego tylko, że lekarz zabrania im tych owoców, gdyż groziłoby to śmiercią. Lecz ta wstrzemięźliwość dolega im, rozmawiają o tych owocach i targują się o nie, chcieliby przynajmniej powąchać je i uważają za szczęśliwych tych, którym wolno je spożywać. Tak też owi słabi i tchórzliwi pokutnicy wstrzymują się na pewien czas od grzechu, jednakże z żalem. Chcieliby grzeszyć, byle nie narazić się na potępienie. Mówią o grzechu z tęsknotą i upodobaniem i poczytują za szczęśliwych tych, którzy się go dopuszczają. Człowiek, który postanowił zemścić się, zmieni swą wolę na spowiedzi. Niebawem jednak wśród przyjaciół będzie chętnie rozmawiał o swym sporze, dodając, że gdyby nie bojaźń Boża, uczyniłby to lub owo. I byłby rad, gdyby zemsta była dozwolona. Któż nie widzi, że taki biedak, jakkolwiek już porzucił grzech, jeszcze silniej jest skrępowany przywiązaniem do grzechu. Wyszedł wprawdzie ciałem z Egiptu, ale tęskni za czosnkiem i cebulą, którymi się tam sycił, jak ta niewiasta, co obrzydziwszy sobie swe grzeszne miłostki, mile jednak przyjmuje skierowane do niej zaloty. Ach, w jak wielkim niebezpieczeństwie są tacy ludzie. Ponieważ, droga Filoteo, chcesz rozpocząć życie pobożne, powinnaś nie tylko wziąć rozbrat z grzechem, lecz oczyścić swe serce do dna z wszelkich przywiązań, mających łączność z grzechem. Inaczej nie tylko groziłoby ci niebezpieczeństwo ponownych upadków, lecz owe nędzne przywiązania obezwładniłyby wiecznie twego ducha i uczyniłyby go tak ociężałym, iżby nie był zdolny wykonywać dobrych uczynków ochoczo, pilnie i często. Na czym właśnie polega istota prawdziwej pobożności.
Dusze, które po wyjściu ze stanu grzechu nie pozbyły się jeszcze tych przywiązań i niemocy, są moim zdaniem podobne do panien trapionych błędnicą, które wprawdzie nie chorują poważnie, jednak zachowują się we wszystkich jak osoby chore. Jedzą bez apetytu, sypiają niespokojnie, śmieją się bez wesołości. Rozdział 8. Sposób tego drugiego oczyszczenia. Pierwszym środkiem dojścia do tego drugiego oczyszczenia Rozdział 8. Sposób tego drugiego oczyszczenia. Pierwszym środkiem dojścia do tego drugiego oczyszczenia jest żywe i silne poczucie ogromnego zła, które grzech nam wyrządza. Z czego zrodzi się w nas żal głęboki i żywy, jak bowiem skrucha, chociażby niewielka, jeżeli tylko jest prawdziwa i łączy się z mocą sakramentów, oczyszcza nas dostatecznie z grzechu. Tak znowu, gdy jest lekka, głęboka i żywa, uwalnia nas od wszelkich przywiązań grzechowych. Nienawiść lub uraza, póki lekka i słaba, napełnia nas tylko wstrętem do tego, którego nienawidzimy i każe nam unikać jego towarzystwa. Jeżeli zaś nienawiść jest gwałtowna i śmiertelna, nie tylko unikamy tego, którego nienawidzimy i mamy go w obrzydzeniu, lecz wstręt ten rozciągamy jeszcze na jego krewnych, powinowatych i przyjaciół, nawet na jego obraz i wszystko, co do niego należy. Podobnie i pokutnik, gdy nienawidzi grzechu, słabą tylko jakkolwiek rzetelną skruchą, postanawia wprawdzie nie wrócić więcej do niego. Gdy jednakże nienawidzi go skruchą silną i potężną, nie tylko obrzydza sobie grzech, lecz także wszelkie do niego przywiązania i wszystko, co pozostaje z nim w związku i do niego prowadzi. Należy zatem, Filoteo, postępować według sił swój żal i swą kruchę, by rozciągała się na wszystko, co w jakimkolwiek pozostaje w związku z grzechem. Tak Magdalena zatraciła do tego stopnia w swoim nawróceniu pociąg do grzechu i jego rozkoszy, że już nigdy więcej o nich nie myślała. Dawid zaklinał się, że nie tylko nienawidzi nieprawości, lecz wszystkich także dróg i ścieżek do niej wiodących.